Najdroższa Zosiu, wracam myślami do dnia naszego rozstania. Tyle miesięcy już minęło. Próbuję przywołać w pamięci ton twojego głosu, zapach włosów i ciepło dłoni. Pamiętasz, jak żeśmy się poznali? Głupie pytanie. Na pewno pamiętasz, lecz musisz mi wybaczyć, bo nic oprócz słów mi w tych okopach nie zostało. Wieczorami przed oczyma staje mi obraz naszych wspólnych spacerów w Czańcu. Pierwsze spojrzenia, szybsze bicie serca. Byłaś taka zawstydzona. Każde twoje spojrzenie paraliżowało moją zdolność wymowy. Język mi się plątał i zdawało mi się, że mówię takie głupstwa, iż w końcu mnie odtrącisz. I jeszcze przed Wigilią rozkazano nam ruszyć na front. Strach ściska mi serce. Ojciec Łukasz, nasz kapelan, trwa przy nas i Słowem Bożym podnosi na duchu, lecz w duszy jestem przerażony. Jeśli nie wrócę, pamiętaj. Na zawsze twój, Jaś.
Najdroższy Jasieńku, tak bardzo za tobą tęsknię. Codziennie powtarzam twoje imię jak modlitwę, jak mantrę. Każdy twój list, każde słowo przynosi mi wspomnienia, które z jednej strony rozdzierają moje serce tęsknotą i strachem, a z drugiej napełniają nadzieją i radością. Pamiętam wszystko. Nasz pierwszy spacer, kwitnące krokusy i twoje nieśmiałe spojrzenia. Spojrzenia, które wyrażały znacznie więcej niż słowa. Oddałabym wszystko, by znów zobaczyć twoje niebieskie oczy. Proszę, wróć do mnie. Zosia.